Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w szybkim Techniusie, poświęconym głównie kartom graficznym, ale to chyba nie jest jakieś zaskoczenie u mnie na kanale, chociaż powiem Wam szczerze, że z chęcią robiłbym też inne newsy, jeżeli pojawia się tylko coś ciekawego, jakiś taki naprawdę ciekawy news, to się za niego biorę, ale temat kart graficznych to to, co troszeczkę limituje nam obecnie cały rynek P C, więc wszystkie kanały, wszystko co kręci się wokół P C-ów, tak naprawdę no musi zwrócić uwagę na karty graficzne, na to, co dzieje się z tym rynkiem, bo bez tego nasz rynek P C-ów mniej lub bardziej cierpi, czy to na ogólnym zainteresowaniu nas samych jako upgrade'u P C-ta, no bo po co upgrade'ować P C-ta, jakiś kupować kolejne nowe procki, jeżeli cały czas śmigamy na starszej karcie graficznej. Więc dzisiaj tak, o kartach graficznych Intela i o cenach kart graficznych. W sumie tak wszystko troszeczkę pobieżnie, natomiast szczegółowo o najtańszym wariancie kart graficznych Intela z rodziny Alchemist, które nadchodzą i już wiemy na pewno, że pojawią się raczej w połowie przyszłego roku, jeżeli chodzi o wersje desktopowe i początkiem przyszłego roku, jeżeli chodzi o podstawowe warianty laptopowe. I o tym ostatnim dlatego wiemy tak dużo. O najsłabszej jednostce z dziewięćdziesięcioma sześcioma jednostkami E U wiemy najbardziej, bo prawdopodobnie będzie to ta, że tak powiem, flagowa wersja laptopowa. Ja testowałem, ale na architekturze D G jeden, czyli tej, tej pierwotnej architekturze własnej kart graficznych Intela, testowałem jednostkę z dziewięćdziesięcioma sześcioma jednostkami E U. No i to była słaba karta, pozwalająca grać we wszystkie gry, ale tylko na przykład w H D. No nie we wszystkie, bo w Cyberpunka nie pograliście za bardzo. Natomiast już taki Wiedźmin w H D podziałał, nawet w Full H D podziałał, e, więc na architekturze D G jeden będzie to moim zdaniem wydajność na poziomie szesnaście pięćdziesiąt. Takiej wydajności bym się spodziewał. E, tutaj właśnie podaję mm, e, The Murloc is Dead, bo on jest tutaj źródłem przecieku, że będzie to karta graficzna, która będzie na poziomie R T X trzydzieści pięćdziesiąt, więc moim zdaniem naprawdę spora wydajność, albo R X sześć tysięcy pięćset. Moim zdaniem ta karta aż tak się nie rozpędzi. To jednak będzie coś słabszego, coś na poziomie wydajności, no właśnie szesnaście pięćdziesiąt, szesnaście sześćdziesiąt, ale nie zmienia to faktu, że to będzie ten rodzaj karty, na który wszyscy czekamy najbardziej, czyli karta poniżej tysiąca złotych. I teraz, ta jasne, poniżej tysiąca złotych technokrata, przecież ten rynek wygląda tak, że nic nie będzie poniżej, nic nie będzie poniżej tysiąca złotych. No tak. I tu się z Wami zgadzam, że raczej będzie ciężko, nawet jeżeli ta karta zostanie wy-, wyceniona, a wydaje mi się, że na sto procent zostanie wyceniona grubo poniżej tysiąca złotych, to będzie ciężko dostać ją w cenie poniżej tysiąca złotych. Do cen kart graficznych zaraz przejdziemy, bo tam się dzieją, e, takie podejrzane rzeczy. Natomiast, e, teraz jeszcze o tym bardziej, aha, jeszcze o specyfikacji tego mniej wydajnego z dziewięćdziesięcioma sześcioma jednostkami E U, e, wariantu. Tylko sześćdziesięcioczterobitowa szyna pamięci. No słabo, bardzo słabo.
O ile oczywiście faktycznie taka szyna zadebiutuje w tej karcie graficznej, bo nie jest to pewne, nie jest to przesądzone, są to na razie tylko przecieki. Na tej szynie zostanie osadzone albo sześć gigabajtów pamięci V RAM, albo też wersje trzy gigabajtowe. The Murlo is Dead podaje, że faktycznie takie trzy gigabajtowe wersje mogą wychodzić. Wersje laptopowe prawdopodobnie będą prezentowane z czterema gigabajtami, być może też z sześcioma i być może też z trzema gigabajtami pamięci V RAM, oczywiście G D D R sześć, więc już fajnie, że ten nowszy wariant pamięci. No i cóż, i tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi T D P no do tych siedemdziesięciu pięciu watów, na pewno nie większe. E, więc bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o tą kartę. Ja się nie mogę doczekać tego wariantu desktopowego, no bo jednak karta wyceniona chociaż poniżej tysiąca złotych to coś, na co czekamy już od dobrych trzech lat tak naprawdę, jeżeli chodzi o rynek kart graficznych. E, więc no bo chyba w dwa tysiące, teraz nie pamiętam dokładnie w którym roku, dwa tysiące dziewiętnaście czy dwa tysiące dwadzieścia debiutowały e, G T X z serii szesnaście pięćdziesiąt, szesnaście sześćdziesiąt i tak dalej. Natomiast no jeszcze na debiut Inteli poczekamy co najmniej, co najmniej pół roku, a raczej więcej niż pół roku na wersje desktopowe. A więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą najsłabszą wersję, jeżeli chodzi o najmocniejszą pięćset dwanaście jednostek E U, co będzie się przekładać na ponad cztery tysiące procesorów A L U, więc tych procesorów odpowiedzialnych za operację F P trzydzieści dwa będzie tutaj więcej niż u konkurencji, bo około dwa i pół tysiąca ma R X sześć tysięcy siedemset, około trzy tysiące siedemset tych takich faktycznie fizycznych rdzeni ma wariant trzydzieści siedemdziesiąt od Nvidia. Natomiast no nie wiadomo, jak ta karta będzie działać, jeżeli chodzi o wydajność. Teraz wyciekły testy wydajności z Geekbencha. sześćdziesiąt trzy tysiące punktów około w Geekbenchu wykręca, co daje jej no pozycję dwadzieścia sześćdziesiąt, więc dwadzieścia sześćdziesiąt no słabo jak na wersję e, taką flagową, ale przypominam Wam, że już mieliśmy wcześniej testy tej karty i osiągała wydajność szesnaście pięćdziesiąt, szesnaście sześćdziesiąt, e, więc no tak naprawdę nawet e, jedne z pierwszych testów e, pokazywały tą kartę z wydajnością dziesięć pięćdziesiąt Ti. E, natomiast ja bym się nie martwił, ona się na pewno lepiej rozpędzi niż dwadzieścia sześćdziesiąt, no po prostu z czystych, e, z prostych powodów. E, niższe taktowanie na dwa, e, na około dwóch gigahercach śmigała i, i docelowo wydaje mi się, że będzie sporo wyższe. Natomiast też jeszcze wczesna wersja sterownika. Sterownik to jest tak ważna rzecz, ja Wam to też cały czas tutaj powtarzam, że Dobra optymalizacja, jeżeli chodzi o software, o sterownik, no to tutaj odgrywa gigantyczną rolę. No widać to na przestrzeni tych testów, które dostajemy konkretnie tego modelu pięćset dwanaście E U, gdzie pierwsze testy, no to wydajność w ogóle na poziomie wyświetlacza ekranu, kolejne dziesięć pięćdziesiąt, potem jakieś szesnaście pięćdziesiąt, szesnaście sześćdziesiąt, teraz mamy dwadzieścia sześćdziesiąt i wydaje mi się, że spokojnie do R T X-a, do, do takiego poziomu R T X-a trzydzieści siedemdziesiąt się ta karta rozpędzi. No i na nią czekamy. Pytanie, w jakim okresie na rynek one wejdą, czy znowu będą ceny wysokie, czy trochę niższe, zobaczymy. Teraz sobie o tym troszeczkę porozmawiamy, ponieważ trzy D Center zaprezentowało kolejny raport dotyczący cen, e, cen kart graficznych, no i płacimy dwa razy więcej niż mm, w dniu premiery, tak, teraz. Nie jest to, nie są to najwyższe ceny, jakie płaciliśmy w historii tych, tego minionego roku, gdzie tak naprawdę te nowe karty zostały zaprezentowane i e, już rok minął, a my płacimy dwa razy więcej niż, niż rok temu. E, około właśnie dwieście procent ceny M S R P jest płacone. E, tak to wynika z wykresów od trzy D Center. Najmniej przepłacamy za trzydzieści osiemdziesiąt Ti, sześćdziesiąt procent. Za te mocniejsze warianty. Im wcześniejszy wariant, tym dłużej, nawet sto trzydzieści, sto, sto czterdzieści procent przepłacamy za te karty w stosunku do ceny M S R P. dwieście procent chyba aktualnie za żaden model nie przepłacamy, więc to, co wcześniej powiedziałem, mogło być nadwyrost, ale macie tu wszystkie tabelki, więc widzicie, jak to wygląda. E, oczywiście analogicznie, jeżeli chodzi o Radeony, najmniej przepłacamy za R X sześć tysięcy dziewięćset. No, ciężko się dziwić, jakby najmniejszy popyt jest na te karty ze względu na to, że ich stosunek ceny zawsze był dość duży w stosunku do, do wydajności choćby w kopaniu kryptowalut. No ale natomiast na tych, na tym wykresie na przykład tutaj widać bardzo ciekawą zależność. Pik, jeżeli chodzi o e, zwyżek cen, mieliśmy mniej więcej maj, kwiecień e, tego roku, tak? Potem mieliśmy zniżkę na wakacje, którą udało mi się z prawie półrocznym wyprzedzeniem przewidzieć. Natomiast obecne zwyżki to coś, co mi się nie udało przewidzieć. Myślałem, że będą dużo niższe ceny, ale nie są. I praktycznie już nieraz Wam to mówiłem teraz w ostatnimi czasy, że raczej dopiero za rok możemy spodziewać się spadku tych cen. Natomiast być może w wakacje też spadną. Teraz patrzcie na ten wykres, jak on wygląda. Tak naprawdę dostępność jest niezła kart graficznych, ale ceny nie spadły, wręcz rosną, eee, a dostępność się nie zmieniła. W tym piku, gdzie ceny R T X-ów zdecydowanie były najwyższe, no to tam dostępność była nikła. Wchodziliście na sklep, I nie było kart graficznych. Teraz wejdźcie na sklep, wszędzie kupicie karty graficzne, tylko odpowiednia, odpowiednia ilość dzięgów wrzucona na stół w jakimś e, owocowym czy superbohaterowym sklepie pozwoli Wam zakupić em, kartę graficzną. Z czego to wynika? No, no do końca nie wiem, e, ponieważ no sklepy to jest <laughs> no, tak naprawdę ostatnie ogniwo łańcucha pokarmowego to jest klient. E, Sklepy to jest gdzieś to przedostatnie ogniwo, po drodze są jeszcze producenci, dystrybutorzy, dystrybutorzy lokalni, globalni i tak dalej, więc każdy chce narzucić jakąś marżę. I pytanie, czy cena teraz w sklepach wynika z marży ym, przeróżnego rodzaju podmiotów po drodze, czyli producent narzuca większą marżę niż narzucał jeszcze jakiś czas temu. Globalny dystrybutor jeszcze większa marża, potem jakiś lokalny większa i sklepy jeszcze swoja marża i to się kończy ceną, czy jednak sklepy narzucają taką marżę? Nie wiem, natomiast wszyscy są pewni tego, że można trzymać takie ceny, bo koniec końców i tak klienci się znajdują. A wyobraźcie sobie, jakby te wszystkie karty graficzne wjechały na cenę M S R P. I ich nie ma. Po prostu wyprzedają się od ręki, więc można trzymać wysokie ceny, bo te karty i tak się sprzedadzą. E, pytanie, za ile były kupione u dystrybucji. To mnie bardzo ciekawi. E, ciekawi jestem, jak, jak to w ogóle wygląda, e, jeżeli chodzi, chodzi o ceny w dystrybucji. Jakby ktoś z Was miał takie info, dajcie znać. W takiej, wiecie, może globalnej dystrybucji, bo w lokalnej też jestem ciekawy, e, bo nie znam dokładnie tych marży, jak to wygląda. I, i e, za ile musi kupić taki sklep, za ile taki sklep kupuje, e, potem dokłada swoją marżę. To takie, pewnie jest to rzędu kilkunastu, być może nawet kilkudziesięciu procent, ale nie wiem, nie wiem jak to dokładnie wygląda. No i w sumie powiem Wam, że wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, jestem pewny, że pod koniec tego roku lepiej nie będzie. Krypto jest wysokie, zbliża się okres taki świąteczny, więc tutaj na pewno będzie, będzie popyt na te karty, nawet jeżeli nie byłoby popytu ze względu na kryptowaluty, na które cały czas jest ten popyt, więc nawet jeżeli nagle krypto by prysnęło, to i tak w tym okresie roku, w jakim jesteśmy, jest wysoki popyt na karty graficzne ze względu właśnie na ten świąteczny okres. E, także czekamy do przyszłego roku na lepsze jutro, na lepszy rok. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, a ja oczywiście będę Wam o wszystkim donosił, bo ciekawi mnie, jak to się rozwinie. Najbardziej ciekawy, ciekawią mnie te karty Intela, co one pokażą, e, jeżeli chodzi o wydajność, bo cenowo, no to ja sobie zdaję sprawę, że jak rynek będzie wyglądał tak, jak wygląda, to one nie uratują nam rynku, bo po prostu rynek jest zepsuty i żeby nagle doszło pięćdziesięciu nowych producentów, no musiałoby być to miliony kart graficznych wpompowane na rynek, żeby cokolwiek, cokolwiek zmienić, ale skąd one miałyby się wziąć? No nie wiem. Może z tego rozbitego rynku krypto, który na razie na rozbity nie będzie wyglądał na pewno jeszcze przez długi czas. No i taka jeszcze ciekawostka na koniec. Nvidia rekordowe przychody w minionym kwartale. Rok do roku zysk e, kilkunastu procent, a, a tak to w ogóle kosmiczne jakieś chyba siedem miliardów przychodu wypracowała Nvidia, więc gigantyczne, rekordowe przychody w historii firmy. To jest to, co ja Wam cały czas powtarzam, że te firmy mówią, że są problemy z, z łańcuchem dostaw, że są problemy z dostępnością podzespołów i komponentów, a mimo to rekordowe sumy zarabiają. I, i jakby mi ktoś to wytłumaczył, skoro z wszystkim jest problem, a firma zarabia rekordowo, to byłbym wdzięczny, jakbym mógł to zrozumieć. Yy, mógłbym to sobie jakoś tłumaczyć rzeczywiście, że zarabia tak, no dlatego, że może produkuje mniej. Nie, nie produkuje mniej. Te firmy, zarówno A M D, jak i Nvidia, produkują więcej niż zazwyczaj, jakby albo tyle samo. A swoją drogą A M D chce zrezygnować z, z T S M C, ale może o tym jutro. Także troszeczkę jakby, mm, no nie wiem, nie lubię doszukiwać się dziury wcale nie mając jakichkolwiek dowodów, dlatego tutaj utnę ten temat. Eee, natomiast faktycznie no, no nie wygląda to ciekawie. Wiadomo, że nie wygląda to ciekawie. Ja nie mówię, że jest różowo i nagle ktoś tu nas próbuje oszukać. Nie, nie, tego nie mówię, bo tak nie jest. Eee, wszyscy borykamy się z mniejszymi lub większymi problemami. Natomiast na ile te problemy e, są przerzucane koniec końców na klienta końcowego, wręcz są wykorzystywane do maksymalizacji zysków na kliencie końcowym. Jestem przekonany, że bardziej to jest prawda niż nieprawda, co teraz powiedziałem. Czyli sytuacja na rynku jest wykorzystywana do maksymalizacji zysków na kliencie końcowym. Natomiast, żeby stawiać to jako tezy, no to brakuje nam dowodów. Możemy założyć, że to jest tylko i wyłącznie hipoteza. Na podstawie choćby tych wykresów, które Wam dzisiaj pokazałem, że dostępności wcale nie są takie złe, a ceny jednak są całkiem, całkiem wysokie i cały czas rosną. Bardzo Wam dziękuję. Widzimy się oczywiście jutro. Widzimy się też dzisiaj, wbijcie dzisiaj późnym wieczorem na kanał I T Hardware, bo tam podsumowanie newsów z całego minionego poprzedniego tygodnia Wam zaprezentuję. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro. Do zobaczenia! Miłego dnia, wieczoru, nocy, albo raczej wieczoru, nocy, dnia. Bo tak późno już jest, że raczej dzień będzie ostatni w kolejności. Chyba że ktoś ogląda to właśnie w dzień. Dobra, bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Cześć!